Hej, witam dzisiaj wszystkich znów. Dobra, ja wam pokażę, co chcę dzisiaj zrobić. Idziemy sobie na home'a trzeciego mojego. A nie, nie home trzeci, to jednak pierwszy chyba. Tak, jesteśmy w tym Strongholdzie i tu jest portal do endu. Jestem ciekaw, czy da się wejść. Więc no po prostu potrzebuję 4 proszku, żeby włożyć tu te oczy i spróbujemy wejść do endu. To jest cel na początek dzisiejszego live'a. Tepnij się, tepa Traflox. Tepam się. Dobra, tu masz tu portal i co? Zaktywowaliście go? Aha. No nie. To jednak zwracam ci, bo od ciebie miałem ten proszek, to masz. Bo właśnie po to chciałem ten proszek od ten Traflox mi wtedy dał. No to niestety nie wejdziemy do portalu. Kurde, a byłem właśnie ciekaw, bo to jest inny sektor niż spawn, co nie? A na spawnie jest portal. I myślałem, że to nie zabezpieczyli. A miałem cichą nadzieję, że to jakby wyjdzie. Będziemy w endzie i se potrolujemy i będziemy zbierać jakieś itemy. Zobaczymy, co w ogóle wyleci. Czy to wyleci coś sensownego. Z animacją chcę. Aha, i co? Nie VIP. O kurde! Patrzcie! Klucz do zielonej skrzyni! To chyba jakiś rzadki jest. Tak, to jest rzadki drop. Nie no, ja chcę ten jeden kluczyk mieć tu, a ten drugi otworzymy. O. Dobra. Z animacją. Czy coś dobrego? Nie, no nie trzy duże działki, proszę, nie. Na zielony miecz 6. Zielony miecz 6, ile to kosztuje? Znaczy, ile to zielony miecz 6? A w sumie nie jest jakiś chyba super. Ale ma grabież 5, o to jest lepszy niż ten mój. Dobra, co tego będę używać teraz? Dobra, co możemy zrobić? Kto ma fajną działkę? To tam zrobimy chowany. O, dobra, to jest spoko też działka podchowany. Koperek, ej, coraz więcej was z live'a na live'a. Nagroda na myśl, no chyba z 5000 też klasycznie. W ogóle też trochę się walnąłem, bo nie odpaliłem nagrywania, więc także na shotach z live niestety będzie przez chwilę słaba jakość. Zaczynamy szukać. To w sumie nie jesteśmy na działce Micha, tylko na działce Kasi, ale to no, ma tutaj widzę dostęp, także dobrze. Nie wykorzystujemy nielegalnie, tak jak na przykład QNVS wykorzystałem. Ej, dobra, lepiej się chowacie niż wczoraj, bo już powinienem znaleźć jakąś jedną osobę. O, widziałem nick jakiś. Lewiksowy, mówiłem, trzymaj shifta, bo ci widać nick. No i teraz wiem, że gdzieś tu jesteś. Albo i nie wiem, gdzie ty jesteś, ty. Może tu gdzieś. Da się wejść? Ej, dobra, tu gdzieś był nick Lewiksowego i nie widzę Lewiksowego. To jednak chyba się uchroniłeś przede mną na tą chwilę. A ja wrócę do ciebie, spokojnie. <laughs> O, cześć. Edek. Że Edka pierwszego znalazłem? Największego tryharda. <laughs> Tu, o, tu jestem, patrzcie. <laughs> Tu niżej. Cześć, Koper, mam cię.
Cześć, Rosołek. Ale możemy zrobić w sumie dedykowany odcinek schowanego, gdzie ludzie na przykład, czyli widzowie będą szukać. O, cześć. A to tu jest Lewiksowy, patrz! Ale dużo osób się tu w ogóle schowało w tym domku, w sensie w tym zamku. Czy do góry ktoś będzie? O dziwo, nie ma tu nikogo. Gdzieś w wodzie się ktoś nie schował? Tu na przykład? Patrzcie, bo tu też jest taka miejscówka, że tu można było się schować. Patrzcie, to tak dosłownie tu się można schować. Ty, ile tu wody jest. A nie, to jest jakaś przestrzeń wolna. Nie, tu nikogo nie ma. Ale jakby ktoś tu był... Szach solo... O, tu jest coś. Cześć, Michu. Obejdźmy obok tych ścian, bo jedna osoba się... O, jest Trafloksik, cześć. Właśnie, widzicie? Tak samo na wczorajszym live'ie. Też tak się chowali. Czyli tu jeszcze są te koble. Czy tu może ktoś jest? Jest, dziewczyna.pl, cześć. Patrzcie, że tu się schowaliście. Poddaję się i chodź na środek tutaj, o. Pokaż mi, gdzie miałeś kampę. Ktoś, kogo nie znalazłem, co nie? Pokaż. W tych krzakach tutaj? Naprawdę? Melka, Melka, 5000, proszę cię bardzo. No też, no nie widziałem tej dziury. 5000. A, no też, przy tych bramach, no że ja tu nie sprawdziłem. Kurde, jest tym, bardzo mi się to nie podoba. Xfeld 5000, proszę cię bardzo. Dobra. To tepajcie się do mnie. Gramy ułady. Dobrze, szukam was. Wilkus, mam cię. Dobra, tu jest stodoła. Oceniałem już tą działkę, to wiem mniej więcej rozkład tego. Tu ktoś jest, tu ktoś jest, tu ktoś jest. Maciek, cześć. A przyjdziemy się w rogach, o, bo tutaj ludzie się... O, to jest taka giga ta woda. Ktoś się topi. Mongol, mam cię. Tam ktoś jest, już widzę. Cześć. Jeszcze na PL. O dziwo, nie ma was na rogach, chciałem powiedzieć. Także zmieniliście taktyki już. Michu, cześć, mam cię. Nie wiem, czy cię miałem, ale mam cię. No, przejrzę tak na szybko. No i cię mam, co nie? Tu magazyn jakiś. No tu musi ktoś być. No jak ktoś tu nie będzie, to naprawdę się zdziwię. No i faktycznie nikogo nie ma. <laughs> Xfeld, mam cię. No nie, dobra, ciebie tepałem później. No to nie tepaj mnie, no wiesz, że ja najpierw teraz szukam. To wiesz. Bo ja się obok mnie, no to co mi podpowiadasz? Nie podpowiadaj mi, no. Chcesz wygrać, czy nie chcesz wygrać? Tam się nie da wejść. No później mi pokażesz, no. Tu byliśmy. To wejdźmy do tego domu.
Mam cię. Wojska mam, okej. No chyba w prawie wszystkim byłem, chciałem powiedzieć, co nie? Bo rogi wszystkie obejrzałem. Tu niczego nie ma. No jestem słaby w szukanie, tak teraz widzę. Mute, Adam, jeden half lud. <laughs> Mogę co najwyżej na wędkę. Tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma. Nie wiem, czy nie ma jakichś takich tajnych pomieszczeń ktoś tutaj. A to są jakieś drabinki, może to to. O, mam kogoś. Melka, Melka. Tu są jakieś tajne przejścia. <laughs> No jak kogoś tu nie ma, to się zdziwię. Ktoś to musiał odkryć, na przykład Waits. No ej, no naprawdę, tu nikogo nie ma. Tu jeszcze jest, jaki to jest labirynt. Dobra, szczerze, bez szans, jak to są takie rzeczy. Niesamowite, nie? No i powiedz mi, że jeszcze ktoś tu jest. Dobra. Te, bo chyba utknąłem tu. <laughs> Skąd ja tu wszedłem? No nie gadaj, że tak moc. Dobra, Edek, ty masz takie 200 IQ czasami. No przecież biegałem tu. Naprawdę on tu był? Dobra, Nick, no ufam, że tu byłeś. Ale na odcinku to sprawdzę, czy tu byłeś. No tu mnie nie było, to prawda. Pikmin 5000, Boże, będę tak biedny. Co ty godosz? No faktycznie, to by mogłeś być. Masz 5 koła. Ale dobra, ja kończę live'a. Pa, pa!